Moi kochani, witajcie w drugim odcinku z budowy Hondy CBR 1100XX Super Blackbird. W poprzednim odcineczku skończyliśmy pierwsze trzy rozdziały. Mamy już złożony tylny wahacz, koło i tak dalej, i tak dalej, ramę. Mamy zakończony ten temat. Przechodzimy szybciutko dalej, żeby nie przedłużać. Co zrobiłem, kiedy nie nagrywałem? Już Wam pokazuję. Fajne rzeczy. Zamontowałem lampę. Zamontowałem tu w środku siateczkę. Po prostu, żeby było szybciutko. Wymalowałem w środku pod kierunkowskazy i fajny, mam nadzieję, że komuś się przyda patencik. Co można zrobić? Szybkę pomalowałem na czerwono. Tak się będzie prezentowało. Myślę, że bardzo fajnie. Oczywiście użyłem do tego Clear Redu. I tu jeszcze musimy czarny pasek namalować i będziemy mieli wszystko z głowy. Także ten element i ten zostawię sobie na kolejny odcineczek. Co do baku i zadupka. Tutaj, jak widzicie, wkleiłem już sobie na spokojnie korek wlewu paliwa i te boczki tutaj, które miałem w poprzednim odcinku, pokazywałem, czerwone. Założyłem na instrukcji, że one muszą być właśnie w kolorze German Grey. O, German Grey, dokładnie. Więcej pomalowałem. Co udało mi się jeszcze zepsuć tutaj tą kalkę. Nie wiem, czy będzie widać. Podczas maskowania był element polakierowany. Niestety te dwa paseczki, które są na górze, oderwałem. Niestety nie udało się ich uratować, ale że zostały mi jeszcze kaleczki. Jak widzicie, tutaj podobny kolor był, <clears throat> znaczy taki sam od CBR. To po prostu ponacinałem, ponakładałem na te kalki i praktycznie tego aż tak mocno nie widać, jakby była fabryczna. No, starałem się to zrobić jak najlepiej z mojej strony. Jeszcze raz polakierowałem spokojnie tą kalkę, żeby nie było problemów. O, jak widzicie, teraz ten perłowy lakier bezbarwny widać. Fajnie się to prezentuje. Dobra, lecimy dalej. Wydechy. Wydechy sobie złożyłem już w całość pod ten odcinek. Jak widzicie, są dwa odcienie. To jest oryginalny chrom, ten tamijowski. Tu położyłem chrom Green Stuffa. Położyłem na czarny i to nie wygląda aż tak jak chrom. No ale i tak bardziej chyba realistycznie niż ten tutaj. Z tym chromem mam delikatny problem, bo powiem Wam, że nie działa na niego płyn hamulcowy. Jak na niektóre chromy działa i ładnie można chrom ściągnąć, tam, tak akurat na chromy od Tamiyi nie za bardzo. Także nie chciałem już tego skrobać, stwierdziłem, że zostawię tak jak jest. Kolektorków nie widać, bo one są, wiadomo, jak widzicie tu na obrazku, obudowane, także praktycznie ich nie widać, no ale są pomalowane. Te tłumiki będzie widać, więc zostawiłem je chromowane.
Tutaj tylko wymalowałem wnętrze na czarny kolorek. I silnik. Silnik jest poskładany, popsikany X18. Wydaje mi się, że chyba za mocno tą X18 popsikałem, bo jest bardzo błyszczący. No, aczkolwiek już nie będę sobie tutaj walczył z tym. I poszczególne elementy na X1, które razem z Wami będę sklejać. Dobra, przechodzimy do meritum. Zapomniał fotel. Muszę przymocować tutaj tą kanapkę. Nie zrobiłem tego wcześniej, bo skończył mi się cyjanoakryl i po prostu nie chciałem tam drapać. A tu trzeba troszeczkę mocniej przyłapać, dogiąć to, żeby było równo w tym miejscu. Także wolę cyjanoakrylem, szybciej złapię i mocniej będzie trzymać. Dobra, przechodzimy. Jak widzicie, mam tutaj już kablotekę podłączoną, tak jak na rysuneczku w rozdziale czwartym. Teraz przymocujemy tutaj elementy, które nam zostały. I tutaj z tej strony jeszcze musimy przymocować rozrusznik. Prawdopodobnie to jest rozrusznik. Nie wiem, tak strzelam. On przychodzi tu w to miejsce. Dobra, udało się. Zaczniemy sobie od tego najmniejszego elementu. Ten musimy przykleić do B23. To jest ten element tutaj. Dobra, niech sobie schnie. A my w tym czasie przyczepimy X1, czyli tą pokrywkę od Hondy. Tutaj w to miejsce.
Tu mamy pompę wody pomalowaną. Ją mocujemy w ten otworek i musimy tym wystającym elementem zrobić w dół. Siedzi grzecznie. I na końcu ten krótszy wężyk, który mamy, montujemy tutaj na ten dzióbek w ten sposób. Przykładamy, pasuje, to montujemy. Tu jest takie wgłębienie, bo w to wgłębienie właśnie wchodzi ta zębatka z łańcuchem. Także zostawiamy to wgłębienie tutaj puste. Dobra, jedną stronę mamy, obracamy na drugą. Tu jeszcze mocujemy te dwa elementy. Okay. Przechodzimy sobie na górę. Na górze mamy do zamontowania gaźniczki. Gaźniczki już sobie pomalowałem. Także montujemy je tutaj, w tym miejscu, już Wam pokazuję. Tu przechodzą.
Czekajcie, muszę wziąć troszkę tego gęstszego kleju. Ok. I na samym końcu najbardziej wyróżniające się elementy na tym silniku, wtryskiwacze. Jest to specjalna mieszanka, producent sobie tak wymyślił. Jest to mieszanka kolorku tego niebieskiego, który był w pierwszym odcinku, który Wam pokazywałem, czyli tego Sky Blue. I musimy go wymieszać z białym matowym. Tam w proporcji 2 do 1 i wychodzi taki ładny, błękitny kolor. Gdzie są zążki, to leżą. Także sobie dosychały. Za te dźwięki wody Was przepraszam, ale na górze jest pralka włączona, także niestety u mnie w piwnicy wszystko słychać. A nie zawsze mam czas nagrywać, kiedy nic się w domu nie dzieje, także. I mocujemy po kolei pojedynczo wtryskiwacze. I tak wszystkie cztery sztuki. Dobra, mamy wszystkie cztery wklejone. Temat silniczka praktycznie mamy zakończony. Niech on sobie schnie. Teraz musimy go zapakować w ramę. No dobra, powolutku to wsadziłem na miejsce. Teraz musimy tu uszczelić śrubką.
I na pierwszą śrubkę przyłapać. Pierwsze nie dokręcacie na maksa, tak jak mówiłem w innych filmach. Leciutko przyłapać, bo jeszcze trzeba będzie coś poprawić. Coś może tutaj przeszkadzać. Tak, teraz weszło. Dobra. Mamy przymocowane. I teraz jeszcze musimy dać tutaj z tej strony jedną śrubeczkę i z drugiej. I na samym końcu leciutko dociągamy wszystkie śrubki. Oczywiście pamiętajcie, że wkręcacie w plastik. Także nie do oporu, bo Wam zaraz gwint przeskoczy, będą Wam te śrubki wylatywać. Tylko z uczuciem, tak? Dobra, przechodzimy do kolejnego rozdziału, czyli założymy sobie tłumiczki. Mam nadzieję, że będą pasować, bo ich, powiem Wam szczerze, nie przymierzałem. Nie przymierzałem, skleiłem. Prawda? Ale wierzę, że to jest Tamiya i wszystko będzie pasować. Pyk. Tu mamy wpięte. Tu tylko musimy przyłapać.
Dobra, na ten moment prezentuje się to w ten sposób. Tu jeszcze dosycha. Tutaj nie przyklejałem, ze względu na to, że te tłumiki siedzą na bolcach, więc one w tą stronę raczej nie wyskoczą. Aczkolwiek jeśli później będą sprawiały kłopot, to je sobie przykleję. Lecimy do końcóweczki. Też już się spieszę jak mogę, żeby Wam za dużo czasu nie zabierać. Montujemy podstawkę. Podstawki nie wklejamy. Pamiętajcie. Ona ma się składać. Czekajcie, skoczyło, skoczyło. Dobra. To jest podnóżek, podstawka pod motocykl. Możecie sobie już w tym momencie ustawić. Przechodzimy dalej. Ostatni element w tym rozdziale. Jest to rozdział 8. Montujemy chłodnicę. Tą rurę, którą już wcześniej tutaj zamocowaliśmy. Mamy ją przyklejoną zawczasu i montujemy tylko chłodnicę. Chłodnicę sobie zakładamy tutaj i musimy się teraz wstrzelić naszym przewodem tu w to miejsce. O, siedzi. Przytrzymujemy paluszkiem. Puszczamy trochę kleju tu w to miejsce. Tak samo, czekajcie, bo nie widać, za bardzo uciekłem. Tu w to miejsce. Przytrzymujemy, aż przyschnie i gotowe. Dobrze, moi drodzy, przebrnęliśmy przez 8 pierwszych rozdziałów. Tak się na ten moment prezentuje. Chromy oczywiście do przepolerowania, aczkolwiek, to już Wam mówię od razu, nie używajcie past jakichkolwiek. Przy Mercedesie, jeśli ktoś ogląda, pamięta, użyłem tą najdrobniejszą, wykańczającą pastę do spolerowania chromu i niestety, ale ten chrom został objechany, także nie nadaje się to jakąś flanerką, nie wiem, jakimś papierkiem, czymkolwiek, po prostu wypolerować, żeby nie było odcisków palców i zostawić te chromy tak jak są. Dobra, tak to wygląda. O, tu widzicie popalcowane wszystko. To też będę musiał sobie jeszcze spolerować przed montażem, aczkolwiek no wiecie, przyjdą pokrywy, tak tego nie będzie widać, ale zawsze warto to zrobić.
Tu ten wężyk, który został od silnika na środku, przyczepiamy na sam koniec do chłodnicy. Czekajcie. I tak na tą chwilę się model prezentuje. Dobra, tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się w 15 minutach zmieściłem. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!